A jeśli dotarłeś aż tutaj, to nie przez przypadek. Coś jest w ruchu. Delikatna, niewidzialna siła, która przyniosła cię dokładnie do tego momentu. Anioły stróżowie szeptali twoje imię na wietrze. Bóg przygotował tę wiadomość, ponieważ wiedział, że twoje serce potrzebuje usłyszeć to, co nadchodzi. Weź głęboki oddech. Poczuj, jak wszechświat obejmuje cię jak cichy uścisk. Nic nie jest stracone. Wszystko ma swój cel. Skąd teraz patrzysz? Napisz w komentarzach. Ponieważ każde twoje słowo jest znakiem, echem wiary, które niebo rozpoznaje. Dziś wszechświat prosi o ciszę. Nie zimną ciszę opuszczenia, ale tę, która poprzedza objawienie. Coś jest w tobie przekształcane, a także w kimś, kto głęboko połączył się z twoją energią. Ta osoba czuje, nawet bez słów czuje. To jak zamknięte okno, które wciąż przepuszcza światło, nieśmiałe, ale stałe. Istnieje więź między wami, której czas nie zdołał zerwać, tylko uśpić. A teraz w tej chwili coś się budzi. Może poczułeś, że odległość rośnie. Niewypowiedziane słowa, gesty, które kiedyś były łatwe, a teraz wydają się ciężkie. Ale serce, ach, serce wciąż bije w tym samym rytmie, nawet jeśli w różnych kierunkach. Bóg obserwuje was oboje i szepcze, nic, co jest prawdziwe, się nie traci. Ta osoba myśli o tobie w najgłębszych momentach ciszy. Kiedy zapada noc i świat wydaje się mały, wspomnienie twojego spojrzenia zapala coś w niej. Iskra, która nie chce zgasnąć. Wszechświat pokazuje, że za zimnymi postawami kryje się żal. Jest tęsknota ukryta w dumie. Jest miłość próbująca przetrwać pośród strachu. Wiesz, kiedy nagle gra muzyka i serce się ściska? To są znaki. Wszechświat mówi subtelnymi gestami, przypadkowymi spotkaniami, snami, które wydają się tak realne, że budzisz się z przyspieszonym sercem. To nie jest wyobraźnia, to jest połączenie. Nawet na odległość istnieją niewidzialne nici, które łączą dusze, które się rozpoznały. Ta osoba gdzieś stara się zrozumieć, co czuje. Jest zamieszanie, tak, ale jest też wezwanie, wspomnienie, które nie daje się zapomnieć. Bóg nie łączy dusz przypadkowo, a kiedy je łączy, to po to, aby jedna obudziła drugą. Może ta osoba próbowała cię zapomnieć, może uciekała, ale prawda jest taka, że im bardziej się oddalała, tym bardziej odnajdowała siebie w tobie. Bo prawdziwa miłość nie więzi, ona ujawnia. I nawet gdy jest odległość, miłość działa jak ziarno zasiane w ciemności, niewidoczne, ale żywe. To, co się przygotowuje, jeszcze zakwitnie. Czułaś to, prawda? Jakby coś przywoływało cię z powrotem do tego, co zostało przerwane.
Lekka, ale stała intuicja. Anioły stróże wysyłają ci znaki na twojej drodze. Fraza, która cię wzrusza, wspomnienie, które powraca, spojrzenie, które pojawia się znikąd. Nic nie jest przypadkiem, gdy w grę wchodzi serce. Wszystko jest nauką, wszystko jest przygotowaniem. Wszechświat cię formuje. Wszystko, co cię bolało, kształtowało cię. Każda nieobecność nauczyła cię doceniać obecność. I nawet cisza, ta przestrzeń między słowami, jest niewypowiedzianą, ale odczuwaną modlitwą. To Bóg mówi ci, ufaj, wciąż piszę tę historię. Może jesteś zmęczona. Zmęczona czekaniem, zmęczona odczuwaniem, zmęczona wiarą, ale jest w tobie coś, co nie poddaje się. Bo silne dusze rozumieją czas Boga, nawet gdy wydaje się, że długo trwa, a Jego czas nigdy nie przychodzi wcześnie, ale przychodzi we właściwym momencie, aby leczyć i przemieniać. Ta osoba, która przeszła przez twoje życie, pojawiła się jak lustro. Pokazała ci części ciebie, o których nie wiedziałaś, że istnieją. Obudziła w tobie dawne emocje, a może nawet ukryte lęki, ale także przypomniała ci o twojej wartości, o tym, jak bardzo potrafisz kochać, nawet gdy nie jesteś rozumiana. I to w tej miłości wszechświat teraz działa, w jej czystości, w jej prawdzie. Podczas gdy tęsknisz, niebo porusza sytuacjami, otwiera drogi i oczyszcza to, co było zagmatwane. Nic nie dzieje się poza celem. Wszystko jest powołane do świadomości. Pomyśl, ile razy coś się skończyło, a później zdałeś sobie sprawę, że to była tylko przerwa? Życie tak działa. Oddala, aby wyrównać, milczy, aby nauczyć, usuwa, aby zwrócić z celem. I to może być dokładnie twój moment boskiej przerwy. To nie jest kara, to jest przygotowanie. Serce tej osoby odczuwa echo twojej energii. Nawet próbując iść dalej, pojawiają się wspomnienia, które nadal powracają. Wiesz dlaczego? Ponieważ miłość nie znika. Ona tylko zmienia miejsce w duszy, a czasem trzeba stracić kontrolę, aby znaleźć prawdziwe znaczenie. Aniołowie pokazują, że nadejdzie przełom. Zacząłeś budzić się na nową fazę. Fazę, w której miłość nie będzie już bólem, ale uznaniem. Wszechświat uczy cię, abyś wybrał siebie bez strachu. Abyś najpierw pokochał siebie. A kiedy zrobisz to w pełni, wszystko, co prawdziwe, znajdzie do ciebie drogę. Więc oddychaj, ufaj. Nie musisz gonić za niczym ani niczego udowadniać. To, co twoje, nie potrzebuje wysiłku, aby pozostać. Po prostu pozostaje, nawet gdy wszystko wydaje się przeciwne. Wszechświat jest mądry, Bóg pracuje w niewidzialnym, a aniołowie stróże układają kawałki we właściwe miejsca, nawet te, które uważasz za zgubione. Nic nie jest poza boskim planem. Wszystko ma sens, nawet gdy boli. Pytam, czy czujesz, że wszechświat próbuje mówić do ciebie poprzez znaki?
Napisz w komentarzach, czy to się z tobą zdarza. Może to, co nazywasz przypadkiem, to tylko niebo próbujące cię osiągnąć. A kiedy wątpisz, pamiętaj, nawet cisza ma głos. A miłość, nawet milcza, wciąż mówi. Mówi we snach, wspomnieniach, w małych obecnościach, które nagle powracają. To, co wszechświat chce ci teraz powiedzieć, jest proste. Nic nie było na darmo. Nic nie zostało zmarnowane. Wszystko było miłością. Nawet odejścia. A ta miłość, nawet zraniona, nawet w ciszy, wciąż żyje. Energia między wami się nie zerwała. Ona tylko zmieniła częstotliwość, czekając na właściwy moment, by znów zostać rozpoznaną. Ale uważaj, powrót tej energii wymaga dojrzałości, wymaga poddania się bez kontroli. Wszechświat chce cię widzieć gotową, całą, na miłość, która się już nie ukrywa. A kiedy to się stanie, ponowne spotkanie przestanie być snem i stanie się przeznaczeniem. Teraz jest czas, by spojrzeć na to, co waży. To, czego milczenie nie opowiedziało. To, co pozostało między tym, co zostało powiedziane, a tym, co zostało odczute. Między tobą a tą osobą jest cień. Cień stworzony ze strachu, dumy, niezdecydowania. To nie jest brak miłości. To strach przed poddaniem się temu, co większe niż rozumie. Ta osoba oddaliła się, ponieważ coś w niej drżało. I próbując uciec od tego, co czuła, uciekła od siebie samej. Ale serce nie milknie. Ono bije nadal w tym samym tempie, nawet z daleka. Czy kiedykolwiek czułaś, że ktoś oddalił się ze strachu, a nie z braku miłości? Jeśli tak, napisz w komentarzach, ponieważ strach udający chłód jest jednym z największych cichych wyznań miłości. Milczenie tej osoby nie jest pustką. To wewnętrzna wojna, konflikt między tym, co chce czuć, a tym, co wierzy, że może przeżyć. I ta wojna nie jest twoją winą. Byłaś jedynie lustrem, które odbiło to, co potrzebowała zobaczyć. Własne serce. Czasami miłość jest przerażająca, szczególnie wtedy, gdy ujawnia to, co jest zranione. I ta osoba zobaczyła w tobie coś, co sprawiło, że chciała być lepsza, ale także skonfrontowało ją z częściami, których jeszcze nie wiedziała, jak uleczyć. Dlatego oddalenie, dlatego milczenie, dlatego przychodzenie i odchodzenie. Ale jest coś, co wszechświat uparcie pokazuje. Nic się nie gubi w prawdziwej miłości. Może być przerwa, może być zamieszanie, ale nigdy nie ma zapomnienia. Serce tej osoby nosi pamięć tego, co było czyste. I ta pamięć, choć przytłumiona, zaczyna znów pulsować. Czas strachu dobiega końca i zaczyna się czas prawdy. Być może nadal czujesz tę nieobecność, wątpliwości, cień, ale wszechświat prosi cię o wiarę, ponieważ to, co jest twoje, jest przygotowywane do powrotu w inny sposób, uzdrowione, świadome, gotowe. Bóg dopuszcza ciszę, bo to w niej serca naprawdę się słyszą. Podczas gdy ty tęsknisz, ta osoba czuje skruchę, podczas gdy ty modlisz się o pokój, ona szuka przebaczenia. Równowaga jest przywracana. Ale zrozum, Wszechświat nie działa w pośpiechu. On działa z precyzją. Każda sekunda czekania ma duchowy cel. Każda łza to nasiono, które kiełkuje zrozumieniem. Może ta osoba jeszcze nie potrafi się zbliżyć. Może wciąż jest uwięziona w swoich własnych cieniach. Ale miłość, która was łączy, jest oczyszczana. A kiedy miłość jest prawdziwa, zawsze znajduje drogę powrotną. Nie po to, by się powtórzyć, ale by odrodzić się na nowo. Anioły pokazują, że ponowne spotkanie nie będzie tylko fizyczne. Będzie z duszy. Będzie jak słońce, które ponownie oświetla zapomniany ogród. A gdy to się stanie, zrozumiesz, dlaczego potrzebna była taka cisza. Pytam jeszcze raz. Czy wierzysz, że cisza może być sposobem, w jaki Bóg cię chroni, przygotowując coś większego? Odpowiedz w komentarzach, ponieważ twoja wiara może być echem, którego brakuje, aby otworzyć te drzwi. Ta osoba chciała cię złamać, może bez świadomości, ale próbując cię zranić, samą siebie zraniła, bo ten, kto dotyka prawdziwego serca z pogardą, dotyka swojej najgłębszej rany. I teraz prawda klęczy przed twoimi drzwiami. Wszechświat dokonuje sprawiedliwości w sposób cichy. To nie jest zemsta, to równowaga. Wszystko, co było źle zrozumiane, zostanie ujawnione. Wszystko, co było zaprzeczone, wyjdzie na światło dzienne. Ta osoba zobaczy, co straciła. Zobaczy, kim zawsze byłeś i zrozumie, że miłość, którą próbowała ukryć, była w rzeczywistości jedyną prawdziwą rzeczą. Ale ten moment nie jest po to, abyś czekał. Jest po to, abyś rozkwitł. Bo podczas gdy prawda klęczy przed twoimi drzwiami, Bóg chce widzieć cię stojącego, całego, spokojnego, gotowego na nowe. Dzieje się coś pięknego za kulisami twojego życia. Może jeszcze tego nie widzisz, ale poczujesz. Znaki pojawią się falami, niespodziewane spotkania, nagłe wiadomości, pełne sensu przypadki. Wszechświat wyrówna wszystko, co trzeba przywrócić. Gdy prawda zapuka do twoich drzwi, nie będziesz musiało nic mówić. Twoje milczenie przemówi za ciebie, a to, co prawdziwe, rozpozna twój blask, ponieważ na koniec nikt nie łamie tego, co zrobione jest z wiary, a to, co zrodziło się z miłości, czas tylko wzmacnia. Teraz czas się zmienia. Czujesz? Powietrze jest inne, lżejsze, pełniejsze celu. Wszechświat działa za kulisami. Aniołowie stróże przesuwają to, co wydawało się stracone. Bóg spokojnie wszystko obserwuje i mówi: nic nie było na próżno. To, co przeżyłeś, nie było końcem. Było początkiem czegoś większego. Przez ból zostałeś oszlifowany i teraz nosisz siłę światła. Ta osoba myśli o tobie więcej, niż potrafi przyznać. Nawet próbując iść dalej, serce zawsze wraca.
Wspomnienie twojego spojrzenia pojawia się jak modlitwa, której czas nie wymazuje. W chwilach ciszy imię, które rozbrzmiewa wewnątrz niej, to twoje. A wszechświat zamienia to echo w znaki. Stare piosenki, losowe wiadomości, sny, które wydają się zbyt realne. Wszystko to jest odpowiedzią. Oddychaj. Czas strachu się kończy. Prawda zaczyna klękać u twoich drzwi. Nie w formie pustego żalu, ale zrozumienia. Ta osoba coś zrozumiała. Miłość nigdy nie była problemem. Strach był. I teraz strach zaczyna się rozpuszczać. Cień po cieniu, warstwa po warstwie. Jesteś uzdrawiany. I ta osoba również. Nawet oddaleni są w harmonii z tą samą lekcją duchową. Bóg używa przerw, by wyrównać serca. Nic nie stoi w miejscu, nawet jeśli tak się wydaje. Nasiona kiełkują w niewidzialnym. Ta osoba czuje twoją energię, czuje wołanie. I szybciej niż myślisz, los znowu skrzyżuje wasze drogi. Czy to w słowach, w spotkaniu, czy po prostu w spokoju. Ponieważ prawdziwa miłość się nie traci. Ona dojrzewa, ona przekształca się w wiarę. Bóg szepcze, nie bój się, co jest twoje, rozpozna cię. Czy zauważyłeś, że wszystko wraca, gdy dusza jest w pokoju? Może tajemnica nigdy nie polegała na czekaniu, ale na zaufaniu. Ta osoba czuje ciężar nieobecności, ale również światło tęsknoty. I to, co wcześniej było zamieszaniem, teraz staje się jasnością. Życie sprawi, że cisza przemówi. Czy wierzysz, że cisza także przemawia? Napisz w komentarzach, bo czasami niebo przemawia głośniej, gdy serce milczy. Aniołowie mówią ci, prawdziwa miłość nigdy nie została przerwana, tylko odpoczęła, aby dojrzeć. Ufaj, twoje się zbliża. Prawda nadchodzi z pokorą, prosząc o wybaczenie, prosząc o uzdrowienie. Prawda klęczy przed twoimi drzwiami, zamknij oczy, oddychaj. Bóg jest tutaj, w ciszy, w tęsknocie, w nadziei, która nie chce umrzeć. Żadna odległość nie wymazuje miłości, która narodziła się w celu. Żadna cisza nie jest zbyt długa dla serca, które słucha. Nic nie jest w stanie wymazać tego, co jest prawdziwe. Nie zostałaś złamana. Zostałaś ukształtowana. Czas tylko wygładził blask, który już był twój. Ta osoba gdzieś tam teraz rozumie wartość tego, co miała. I wszechświat przypomina jej krok po kroku o świetle, które znalazła w tobie. Byłaś aniołem dla kogoś, kto jeszcze nie wiedział, jak rozpoznać anioły. Byłaś schronieniem, byłaś lustrem, byłaś miłością w czasach strachu i dlatego teraz wszechświat zwraca ci pokój. Nowe początki, drogi wyrównane przez wiarę. Tak, prawdziwa miłość nigdy się nie kończy. Zmienia tylko formę, aby znów rozkwitnąć. Twoje łzy były nasionami i teraz ogród twojej duszy kwitnie.
Bóg przygotował cię na nowe, na miłość, która nie rani, ale przygarnia, na uczucie, które nie wymaga, ale rozumie. Nie musisz niczego udowadniać. Wszechświat już cię rozpoznał, Bóg cię zobaczył. A gdy On cię widzi, wszystko wokół zaczyna się poruszać, prawda się zbliża. Może z żalem, może z wdzięcznością, ale przyjdzie. Bo miłość nie wytrzyma wiecznej nieobecności, więc zaakceptuj pokój. Ból spełnił już swoją rolę. Teraz czas rozkwitać. Cień przemija, światło zostaje, miłość zwycięża. Byłeś żywym dowodem na to, że wiara jest silniejsza niż strach, a niebo świętuje twoją odwagę. Pozwól sobie znów się uśmiechać. Pozwól sobie kochać bez pośpiechu. Pozwól sobie wierzyć. Bo kiedy wszechświat klęczy przy twoich drzwiach, to znak, że cykl bólu dobiegł końca, a nowe jest gotowe, aby się rozpocząć. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, to dlatego, że została stworzona dla ciebie. Nic tu nie było przypadkowe. Wszechświat cię przywiódł, bo wiedział, że czas przypomnieć. Jesteś silny, jesteś światłem, jesteś miłością. Anioły stróże są blisko, szepcząc, to, co twoje, jest w drodze. Może się to nie wydawać, ale wszystko układa się dokładnie tak, jak powinno. Cisza, która cię otoczyła, nie była karą, była ochroną. Była sposobem, w jaki Bóg mówi, tam czekaj, nadal układam to, co należy do ciebie. Teraz czas manifestacji się zaczyna, błogosławieństwa się zbliżają. Znaki się mnożą, nic, co ci odebrano, nie zostanie zapomniane. Wszystko, co należało ci się za zasługi, znajdzie drogę powrotną. Czyste, uzdrowione, gotowe. Kiedy nastąpi spotkanie, czy to z tą osobą, czy z własnym spokojem, będziesz wiedział. Twoje serce rozpozna ten moment, bez strachu, bez wątpliwości. Teraz chcę zapytać, jakie słowo z tej wiadomości najwięcej dla ciebie znaczyło? Napisz w komentarzach. Niech energia twojego słowa krąży między nami, jak modlitwa. A jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, zostaw like. Podziel się nią z kimś, kto potrzebuje ją usłyszeć. Może to jest ta odpowiedź, której jej serce szuka w milczeniu. Jeśli chcesz nadal otrzymywać takie słowa pełne wiary i miłości, zapisz się i włącz dzwoneczek. W ten sposób, kiedy wszechświat będzie chciał przypomnieć ci o twojej wartości, ten głos znajdzie cię ponownie. Pamiętaj, prawda klęka przy twoich drzwiach, aby cię uhonorować, bo zwyciężyłeś. Zwyciężyłeś, nie twardniejąc w sercu. Zwyciężyłeś, wierząc. Niech Bóg otoczy cię światłem. Niech anioły prowadzą cię z czułością. I niech wszechświat przyniesie ci to, co już jest twoje, w idealnym czasie nadziei, z miłością od Strażnika Słowa.